You have been assigned to a mission few would qualify for, a mission few would survive.
You are about to embark upon a great crusade. The eyes of the world are upon you. The hopes and prayers of liberty-loving people everywhere march with you.
Hitler seems not beyond death command.
At the turning point of World War Two, across a fifty-mile stretch of France's Normandy coast, the Allies staged a massive assault against Hitler's vaunted Atlantic Wall. Valor. Duty. Leadership. Sacrifice. Can one man truly make a difference?
Yo, what's up? Z tej strony Lupkurc, a to mój najnowszy projekt typu Zagrajmy Wy. A jest to gra, którą sami wybraliście w głosowaniu. Mm, no i oczywiście jest to Medal of Honor Alien As <laughs> sorry, Allied Assault. Będzie mi się chyba mylić cały czas. E, nieważne. Mm, gra no legenda, absolutnie chyba nie muszę przedstawiać, e, przedstawiać tego tytułu nikomu, ponieważ jest to chyba bardzo dobrze znany przez was, znana przez was gra, aczkolwiek myślę, że obejrzycie tego let's playa, <clears throat> ponieważ w wykonaniu Lupkurca będzie to, można powiedzieć, debiut, ponieważ nie przeszedłem tej gry, grałem w nią dosyć dawno, więc nawet specjalnie nie pamiętam, więc można powiedzieć, że jest to zagrajmy na ślepo. Mm, no cóż, Medal of Honor, no niedawno ta gra obchodziła swoje dziesiąte urodziny od dnia premiery, więc mm, jak sami rozumiecie, no graficznie się trochę zestarzała, ale swojego czasu ta gra święciła wielkie sukcesy. Była największym konkurentem e, pierwszego właśnie Call of Duty. E, no i tak myślę, że jakby można było na to dzisiaj spojrzeć, no to był to taki odpowiednik walki Modern Warfare trzy z Battlefieldem trzecim. To właśnie wtedy pierwsze Call of Duty, właśnie Medal of Honor Allied, Allied Assault, e, wtedy ze sobą walczyli. Była to bardzo wyrównana walka, e, absolutnie świetna gra. E, co tu dużo mówić, no myślę, że możemy już zaczynać. E, gra od E A, którzy no niestety wydaje mi się, że w tej chwili E A bardziej faworyzuje Battlefielda, więc no niestety Medal of Honor trochę w tej chwili zeszło w cień, aczkolwiek ciągle jest jednym z największych, e, z jednych z największy, jednym z największych konkurentów dla Call of Duty. Mm, absolutnie jest to e, ciągle groźna marka. <laughs> Groźna marka, no może to tak śmiesznie zabrzmiało, ale e, tak w istocie jest. No, tak więc jak widzicie, gra nie jest po polsku, ponieważ miałem niesamowite problemy ze spolszczeniem. Mm, próbowałem naprawdę wielu sposobów, wielu spolszczeń i e, no nie dało się, ale to jest temat na, <laughs> na jakąś inną <clears throat> dyskusję. E, ustawiłem sobie już sterowanie, opcje graficzne, no niestety będzie ten format trzy na cztery na trzy. No ale niestety nie ma, nie ma możliwości, a nie, tutaj nie, o, tutaj, nie ma możliwości rozdzielczości H D, no bo to jest niestety jednak starsza gra. Być może można, jest jakiś patch, który to poprawia, że dodaje rozdzielczość H D, ale nie chciało mi się w to bawić, szczerze mówiąc, myślę, że przeżyjecie.
Hmm. Gra jest po angielsku, no ale myślę, że <clears throat> nie chodzi przecież tutaj o zrozumienie dialogów, czy, czy zachwycanie się fabułą. No to jest po prostu druga wojna światowa, rozpierdol i strzelanie. Tak więc e, bardzo się cieszę, że nie muszę przechodzić tej, tego treningu, e, gdyż jest on no, opcjonalny, więc tylko włączyłem go sobie na chwilę, żeby ustawić w świecie ustawienia e, audio i tak dalej. E, no, no i sterowanie oczywiście. Tak więc możemy już jechać spokojnie od pierwszej misji, tak więc przenieśmy się jeszcze raz w lata czterdzieste ubiegłego wieku. Zapraszam was na mod-, <laughs> co ja mówię, Medal of Honor Allied Assault. E, zagramy na poziomie średnim. Mhm. Mamy te tradycyjne odprawy, takie w stylu Call of Duty właśnie, ale to wtedy było bardzo modne.
Lieutenant Powell, I'm Colonel Hargrove from the Office of Strategic Services, the O S S. Our branch specializes in covert operations, usually deep behind enemy lines.
Nie wiem, czy coś, nie wiem, czy coś słychać, ponieważ ściszyłem bardzo, bardzo yy, grę, dźwięk z gry, więc domyślam się, że w ogóle nic nie słyszycie, teraz jakiś gościu tam nawija.
Espionage, sabotage, infiltration. That's the business we're in, Lieutenant. As you know, Germany's famed Afrika Korps has captured key locations along the southern coast of the Mediterranean and is now closing in.
Yy, ale no niestety musiałem to zrobić, ponieważ yy, o ile dialogi są bardzo cicho w tej grze, to strzały, yy, strzały są zdecydowanie głośniejsze i o, w takim, w takim momencie, no, doszłoby do sytuacji, że kiedy bym strzelał, to bym sam siebie zagłuszał, więc jak widzicie, zaczynamy w, w, w Afryce, na północnym, północnej części Afryki.
Our response, in coordination with British allies, is an invasion of North Africa. The attack is codenamed Operation Torch. This is it, Lieutenant. Our first large-scale offensive of the war. Find everything in the office will classified, What I'm about to tell you is extremely sensitive and only known by a select few. The Germans have positioned artillery batteries along the coast, several of which overlook our intended landing zone.
No nie wiem, może nie wszyscy wiedzą, ale druga wojna światowa to nie tylko Europa, ale także właśnie w Afryce toczyły się zaciekłe walki.
A British S A S operative has penetrated enemy lines at the town of Arzew on the Algerian coast. His mission was to sabotage these batteries, then give the all-clear signal to start the invasion.
Hmm, tam Afrika Korps ze, po stronie Niemiec z Rommlem na czele, o ile się nie mylę.
Yesterday, however, all contact with that agent was lost. The enemy's artillery positions remain intact, and the S A S officer's capture could compromise the entire operation.
Walczyła właśnie z Montgomerym. Coś tak kojarzę jeszcze z historii, ale nie, nie specjalnie.
You and a squad of your fellow Rangers will infiltrate Arzew under cover of darkness.
<clears throat> Sorry, jeśli tutaj... I pierwsza misja będzie bardzo taka sympatyczna.
Your goal is to destroy the coastal batteries and rescue the captured agent.
Jestem ciekaw, ile jeszcze potrwa ten, te wprowadzenie.
You'll receive specific details of the mission once you're in the field.
No chyba sobie dzisiaj pogramy. Mam taką nadzieję.
The S A S operative is Major Jack Rillo, a man I've known for years.
Aha, no i to jest właśnie ten gościu, którym, nie wiem, możliwe, że my jesteśmy.
He would never allow himself to give up an innocent German, so please find him before he's forced into taking drastic measures.
<laughs> Ale ta misja ogólnie polega na tym, żeby uwolnić, yy, uwolnić takiego jakiegoś kapitana, czy, czy coś tam. Jakiegoś ważniaka trzeba uwolnić, generała, czy, czy kogoś tam.
No doubt about it, this is a critical mission, Lieutenant. Your team has trained hard, and I have every confidence you'll get the job done.
Yy, nic takiego, wiecie, szczególnie wciągającego, ani nic w tych z tych rzeczy, ale po prostu...
Good luck.
<clears throat> Okej, no i mamy tutaj o, opis misji. No, do złudzenia przypomina to właśnie Call of Duty pierwsze, no chyba się ze mną zgodzicie. Wyglądało to w zasadzie identycznie. No i kontynuujemy. Mhm.
Tak, o grafice już mówiłem, więc... <laughs> O, tutaj ten kolega sobie pije tą apteczkę. Tutaj jest jeszcze ten stary system apteczek, gdzie jedziemy w... Dojeżdżamy do jakiejś niemieckiej bazy. Oczywiście wszystko na tajniaka. O, próbujemy się tu dostać za linię wroga z naszą ekipą. <clears throat> O Boże, ta czułość myszki, czekajcie.
He's buying it.
Eee, ustawienia. <laughs> O, teoretycznie jest bardzo wysoka. A nie, może jak wysiądę z tego...
Zeigen Sie mir bitte Ihre Papiere.
z tego wozu, to mi się... To mi się z, jakoś naprawi ta czułość, bo teraz jest po prostu straszna.
He's not taking it, Captain.
Dobra. A niestety coś poszło nie tak, bo zawsze musi coś, coś pójść nie tak. Auć. Niestety sprzątnęli jeden z naszych a, z naszych pojazdów, ale została na, nas jeszcze połowa paczki. <clears throat> No i zaczynamy zabawę. Okej. Mam nadzieję, że nie przesadziłem z tym poziomem trudności. No i eee, jak mówiłem, no nie, nie przeszedłem tej gry nigdy do końca, bo tam zostało mi chyba jeszcze z dwie misje do... To była w ogóle taka, taka historia, że, że zostały mi z dwie misje do, do przejścia. Ja o tym nie wiedziałem. Potem przyszedł mi mój młodszy kuzyn yy, i chciał sobie pograć. No to mu dałem, niech, niech sobie pogra. No i tak się składa, że mi przeszedł tą całą <laughs> grę, więc y, sam końcówki nie przeszedłem. Okej, mamy tutaj... E, no, i chyba rozumiecie. E, wow, co jest? Aha, dobra, <laughs> spoko, myślałem, że moi koledzy się na mnie zdenerwowali. No i czyżby nas trzech tylko zostało? To nie, nie wypada, tak? Aha, i o tym mówiłem, stary system apteczek, no co jest, ludzie? Czarnuchy na, data, na dachach siedzą. Mm. <laughs> Trzeba ekstremalnie wysokie, wysoką czułość myszki ustawić, bo już tak przyzwyczaiłem w Call of Duty. E, dobra, jakie my tu mamy bronie? Pistolet i tylko ten M jeden Garand. Czyli bardzo standardowe wyposażenie. O kurde, ale się nie <laughs> mogę przyzwyczaić, sorry. Że to wygląda bardzo żałośnie teraz z mojej strony to, co robię. Pamiętam, do Wolfensteina musiałem się troszkę przyzwyczaić. No. Świetnie.
Wiecie, no, shooter to shooter, nie? Niby się strzela w każdej grze tak samo. No, apteczka. Wyrzucił z siebie. <clears throat> Aha, tu będzie zasadzka, to pamiętam akurat. No, come on. A, okej. <laughs> No, dawaj. Aha, no to ja tu muszę coś podejść do drzwi czy coś, żeby mi się skrypt odpalił. A, check the door. Aha, dobra. Miałem nacisnąć przycisk interakcji. A dobra. Okej. Świetnie, no sorry, <laughs> brak zaskoczenia, no ale myślę, że każdy z was tak na dobrą... Aha, dobra, otwórz, dzięki. Ja myślę, że każdy z was na dobrą sprawę już dobrze zna tą grę i <clears throat> nie jest to żadne zaskoczenie, co ja w tej chwili tutaj robię, bo tą pierwszą misję znam bardzo dobrze. W ogóle początek gry, tak do misji w Omaha, ee, to tak kojarzę. Dobra, teraz tylko nie pamiętam, czy oni będą wybiegać w nieskończoność, czy ja tutaj muszę gdzieś iść. Że to nie jest Call of Duty, myślę, że kiedyś się skończą. Tam się ktoś chowa, widzę cię, szmaciarzu. Aha, okej. Szybko poszło. Na pewno wziąłem poziom mm, średni, bo tak na razie jest aż za łatwo. O, come on. Bez takich. Dobra, zdupczaj, zdupczaj. I can dance all day, szmato. Try hit me. Dobra. A, shit. Aha, no i niestety w tej chwili zostałem sam. <laughs> Jak widzicie. E,